Sex worker. Peter Berger nie jest sex worker. Jednak dla austriackiej administracji, dla urzędu finansowego stał się mimochodem sex workerem. Sabotażysta Peter Berger pracuje ciałem, umysłem, systemem nerwowym, wiedzą, rękami, czasem nosem. Tak, pracuje nosem. Czy jest sex workerem? Nie jest sex workerem, ale stał się sex workerem, bo ma jakąś pulę X. Roczne dochody Petera to mniej więcej jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy, czasem dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Trochę się tego nazbierało. Mieszkanie jak mieszkanie. Kupił je sobie jeszcze w czasach, gdy nie kontrolowano za bardzo w Wiedniu, kto jakie mieszkanie kupuje. To było proste. Trochę przelewów, co nieco pieniędzy w gotówce i udało się. Ładne mieszkanie. Hadykgasse. W dobrej dzielnicy, normalnej dzielnicy Wiednia. Metro bardzo blisko, tuż za ulicą Zielona Piątka. W centrum, w centrum Peter jest w jakieś dziesięć minut. Na dworzec może piętnaście. Wspaniałe mieszkanie. No ale co dalej z tymi pieniędzmi? Gdzieś trzeba się ubezpieczyć. Jakoś trzeba funkcjonować. Austriackie prawo nie przewiduje zawodu jak sabotażysta. Nie ma takiej możliwości. Stefan przekazuje Petrowi gotówkę. Jak wszyscy dostają gotówkę. Stefan nie jest typem na bitcoiny. Ze złotem są trudności. Trzeba gdzieś pójść. Trzeba powiedzieć, czy wymyśleć, skąd się to złoto ma. Dziwne będzie, gdy Peter Berger nagle pojawi się u jakiegoś złotnika, mając w kieszeni, przyjmijmy, pół kilo złota. Nie, nie, tak to nie powinno wyglądać. Dlatego sex worker.
Bo Peter ma gotówkę. Ma sporo gotówki, ma warunki. Jest młodym mężczyzną. Peter zna aż osiem języków. Co dzień, gdy akurat nie sabotażuje, uczy się języka. Nauka języka to przeciętnie trzy godziny z jego codziennej doby. Słucha audycji, rozmawia ze sztuczną inteligencją. Tak nauczył się na przykład włoskiego. To jego ulubiony język. Włoski jest jego ulubionym językiem. Angielski musi znać. Ale już nieraz jego znajomości języka pomogły mu sabotażować. Ale powróćmy do sex workera. Poza handlem samochodami jest to jedyny biznes, gdzie człowiek dostaje gotówkę. Gotówkę od jakiejś osoby X. To jest tak samo jak z tym sabotażem. Jest ktoś, coś, może organizacja, może człowiek, może firma, może jakieś państwo, kto wie, która przekazuje sabotażyście sumę X. pięćdziesiąt tysięcy euro, sto tysięcy euro. Różnie to bywa. Tak samo sex worker dostaje do rąk sumę X. I trudno jest o pokwitowanie. Trudno jest o przelew. Trudno jest o V A T. Idealna nisza. Idealna nisza. I tak Peter Berger został jednym z najbardziej atrakcyjnych seks workerów we Wiedniu. Co roku Peter Berger pisze swoją deklarację podatkową. Bardzo sumiennie wypisuje pokwitowania. Pokwitowania za swoje usługi fizyczne. Aby panie w urzędzie finansowym w Wiedniu, nie, przepraszam, urzędzie skarbowym we Wiedniu miały dokładną informację, na czym polega jego praca ciałem. Zwykł on Pokrótce tylko opisywać, w jaki sposób na przykład zostały mu przekazane akurat teraz, niedawno, siódmego kwietnia, siedem i pół tysiąca euro. Opisał dokładnie, że pani, która była rosyjską miliarderką, była po prostu bardzo wymagająca. Opisał to dla Urzędu Skarbowego bardzo szczegółowo. Peter Berger ma pewne talenty opisowe. Opisał miejsce, w którym to się wydarzyło. Zwrócił uwagę też na konieczność zabezpieczenia się pod każdym względem. No i dlatego też, że jego usługi były tak, powiedzmy, skomplikowane, um, owa klientka, która oczywiście nie chce się ujawnić, przekazała mu aż tak dużą sumę za czynność trwającą parę godzin. Dokładnie wytłumaczył to Urzędowi Skarbowemu we Wiedniu, który to tłumaczenie jak co roku akceptuje. Z racji tego Peter Berger prowadzi życie zły, zwykłego mieszkańca tego, no, notabene bardzo ślicznego miasta. Peter Berger płaci podatki, jak każdy inny. Peter Berger deklaruje swoje podatki, też swoje koszty. Jest ubezpieczony. Może iść do lekarza. Nie musi, nie musi walczyć gdzieś o jakichś prywatnych, podejrzanych medyków. Nie, całkowicie normalnie idzie do przychodni, jeśli jest taka potrzeba, ale Peter Berger jest młody, zdrowy. Na razie nie jest mu to potrzebne. Co interesujące, Peter Berger płaci normalne składki. Tak, Peter Berger kiedyś tam będzie pobierał emeryturę. Emeryturę z racji tego, że sprzedaje swoje ciało. Z pewnością jest on jedyny w gronie swoich kolegów sabotażystów, który korzysta z takiej luki prawnej. Tak Peter Berger, sabotażysta, stał się sex workerem.